Witaj, zegarmistrzu.
Witaj. Spóźniłaś się.
Wybacz, miałam spotkanie. No to opowiadaj.
Spójrz na oś czasu wszechświata. Na początku piekło istniało tylko jako kodeks moralny. Ludzie go przestrzegali, bali się go i przekazywali wieść o nim z pokolenia na pokolenie. W tym wymiarze urodził się Artur. Artur umarł dość młodo, a że był uczciwym człowiekiem, jego dusza została złapana przez śmierć. Służył jej, natomiast kiedy dowiedział się, że piekło nie istnieje, był zdruzgotany tą wiadomością. Pech chciał, że jego ostatnim klientem był podróżnik w czasie i przestrzeni. Podczas swojej interwencji tam dotknął klawiatury, co przeniosło go na początek stworzenia. Tam pełen szału i mocy, którą został obdarowany przez śmierć, zmienił cały wymiar w piekło, co nazywam paradoksem albo pętlą wisielca. Jest to jedno z najbardziej niebezpiecznych zdarzeń, jakie mogą nastać w czasie.
Dlaczego?
No bo wyobraź to sobie. Wszyscy poza mną myśleli, że piekło istnieje od zawsze. Nie od początku domyślałem się, że coś jest nie tak i o istnieniu piekła dowiedziałem się dopiero niedawno. Piekło teoretycznie zostało stworzone na początku istnienia, ale Artur o tym nie mógł wiedzieć, bo jakby wiedział, to by go nie zrobił.
Ale po co mi to mówisz? Wiem tylko, że zatrudniłeś mojego recepcjonistę do szufladkowania różnych paradoksów i innych zjawisk.
Jest wampirem i w zasadzie nie śpi. Szybko myśli i pisze. Wracając.
Paradoks piekła wywołał falę, która rozeszła się po wszystkich rzeczywistościach, powodując między innymi mroczne odbicie, albo wywołując potwory z wanny, albo z ubrań, albo dom, z którego nie da się wyjść. Różne zaburzenia czasoprzestrzeni, zapylenie człowieka, albo dobra, wszystkie anomalie mam tutaj. Paradoksy. Dużo z nich zebrał już podróżnik w czasie i nadal zbiera. Większość z nich jest niefizyczna i nie trzeba z nimi nic zrobić.
No dobrze, ale... Co mi do tego?
Otóż w twoim wymiarze, którym się opiekujesz, również jest taki paradoks.
No i co to jest?
Nie wiem.
A co my mamy z tym zrobić?
Ja mam tylko jeden pomysł.
<laughs> Nie.
Albo ty, albo on.
Nie chcę go widzieć.
Słuchaj, poza tobą tylko Koliber zna się na czarach w tym wymiarze, więc nie chcesz się chyba za niego poświęcić.
A jesteś w stanie go sprowadzić?
Tak.
To niech przyjdzie. Tylko szybko.
Dobrze, mi też się śpieszy. Zaraz mam spotkanie z podróżnikiem.
Dobrze cię widzieć, baronesso. Jak na twój wiek wyglądasz zabójczo.
Czego chcesz?
Czego chcę? <laughs> W pewnym momencie zapragnę twojej duszy. Ale jeszcze nie teraz. Teraz pomożesz mi w łapaniu istoty gorszej od ciebie.
Nienawidzę gadania. Możesz przejść do rzeczy? Bo jestem umówiona.
Umówiona? Skąd pewność, że stąd wyjdziesz?
Gdybyś chciał mnie zabrać, to byś przyszedł sam. Ale oboje wiemy, że to się nikomu nie opłaca.
Kiedy pracowałem jeszcze jako urzędnik śmierci, poznałem pewnego chłopca. Miał na imię Piotruś. Został zabity przez wampira. Bardzo brutalnie.
Wampir ten nie otrzymał kary, bo jak wiemy, jest nieśmiertelny. Bardzo chciałbym przygarnąć jego duszę do piekła, ale wiem, że łączy was wspólna przeszłość i bardzo ciężko go zlokalizować. Poza tym mam teraz w piekle pewien problem i potrzebuję świeżych demonów.
To tyle? Nie mogłeś napisać?
Uznałem, że chcę ci o tym powiedzieć osobiście. Poza tym lubię te nasze spotkania. Niewiele istot stoi ponad tobą. Nie zapomnij, dzięki komu tutaj jesteś i o naszym układzie. Dusze nieśmiertelnych wampirów w zamian za... Przyprowadź mi go. Twój wisiorek nie ochroni cię przed wszystkim. Szczęście nie trwa wiecznie, a w piekle czeka dla ciebie miejsce.
Fascynujące.
Ty wiesz w ogóle, co to jest?
To jest czarna magia kłosu. W kubku.
Filiżance.
To co, kochany? Umiesz to zniszczyć?
A ty nie możesz?
Wiesz, że nie lubię brudzić rąk.
Poświęcę się w imię osoby, która dla potęgi morduje moje dzieci. Haniebna śmierć.
Może lepiej wyjdźmy.
Straszne.
Chyba się nie lubicie.
A ty mi chyba czegoś nie powiedziałeś. Wiedziałam. Chyba już. Biedny.
Nic nie zostało. I dobrze. Ukrywasz się tu już tyle lat. Jak widzisz, ja potrafię cię znaleźć. Teraz powinienem cię zabić albo zlecić to komuś z rady. Ale tego nie zrobię. Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Słucham.
Za siedemdziesiąt dwa lata w tym mieszkaniu pojawi się anomalia. Będzie bardzo silna. Zabije osobę, która będzie próbowała ją zniszczyć. Ty to zrobisz.
Mam inne wyjście.
Nie. Takie istoty jak wy nie powinny w ogóle istnieć.
Widzimy się za siedemdziesiąt dwa lata, zegarmistrzu.
Uszyty. Nie było takiej potrzeby. Przy okazji pozbyłem się ważnej osoby i pomogłem baronesie.